To jest pytanie jest takie z, z górnej półki, że to jest e, trudne. Natomiast ja, ja pojmuję wolność jako, jako możliwość realizowania siebie, ale w, w, ale w siebie, swoich idei, swojej, swojej, swoich wartości, ale w obrębie dekalogu. No, jako osoba wierząca uważam, że, że wolność to jest, to jest, jest to wartość, która, którą należy, należy wpisać w dekalog swój. I e, według tego, tego, tej definicji, takiej definicji wolności wpisanej w dekalog, staram, staram się poruszać. No nie, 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 znaczy popatrzę, żeby ta moja, ta moja wolność nie, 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 nie wchodziła w, czy, w, czyjąś, w czyjąś wolność, to, to jedna rzecz i ta wolność była pojmowana w ten sposób, żeby, żebym ja rzeczywiście był wolny i żebym, żeby wszystkie, nie wiem, nałogi na jakieś, jakieś, jakieś przyzwyczajenia nie, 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 nie powodowały ograniczenia tej mojej wolności. Może to nie jest taka definicja książkowa, ale, ale wydaje mi się, że, że dla mnie ważne. To wolność czy, czy taką wewnętrzną, wewnętrzną, myślę, że, że można uzyskiwać, czy można, można do niej dążyć przez, przez pracę nad sobą. Tak? Wydaje mi się, że z, z domu udało się wynieść dużo takich wartości, że należy być odpowiedzialnym, że należy być pracowitym, że należy być uczciwym, że należy no, postępować według pewnych, pewnych wartości. I paradoksalnie, jak się nad sobą pracuje, nad, nad, nad tym, żeby właśnie w tych drobnych sprawach być, być rzetelnym, być uczciwym, być pracowitym, to to pole wolności się, wolności się rozszerza. Tak sobie to, tak sobie to wyobrażam. Oczywiście Stykam się tutaj z, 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 z zewnętrzną rzeczywistością. No i to szczególnie w, w okresie minionym było problemem. Teraz paradoksalnie też jest problemem, bo, no bo jest coś takiego jak poprawność polityczna. Przedtem była za komuny poprawność ideologiczna, teraz jest poprawność polityczna, więc, więc ta, ta, ta praca nad tą, nad tą wolnością wewnętrzną i wolnością musi, wydaje mi się, trwać cały czas i ona musi się ciągle rozwijać. To nie jest zakończony etap. Więc paradoksalnie to, to kształtowanie było jak gdyby kształtowanie charakteru, kształtowanie albo, albo budowę swojej wolności. Ja zawdzięczam swoim przodkom, tak, swoim tacie, dziadkowi ze strony taty. To są ludzie, którzy mimo sytuacji zewnętrznych, mimo, mimo trudności, byli ludźmi wolnymi. Tak? Mój dziadek, świętej pamięci Franciszek, walczył w, w kampanii wrześniowej. W czterdziestym roku był, do czterdziestego roku był w niewoli niemieckiej. Parę lat siedział na Krakowie na ulicy Mogilskiej, tam był obóz jeniecki, został zwolniony dlatego, że był rolnikiem. Jak tylko wrócił do wsi, do, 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 do żony i do dzieci, włączył się w działalność Armii Krajowej i, i tą działalność prowadzi, prowadził w różnych tam konfiguracjach do, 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 do czterdziestego siódmego albo czterdziestego ósmego. Był kułakiem, w związku z powyższym ciągle miał, bo miał siedem hektarów ziemi, więc był obszarnikiem praktycznie, znaczy był, był, był osobą teoretycznie majętną, więc, więc prześladowano ich całą tą rodzinę, mimo że mieli, że, że, że miał czwórkę dzieci, był, był prześladowany cały czas, łącznie z tym, że, że, że mój tata nie mógł znaleźć szkoły i, i wylądował w szkole Salezjanów w Łodzi, ponieważ nikt w okolicy, w okolicy tam tej wsi Parkowej Podkarpackiej nie, nie chciał go przyjąć do szkoły. Więc, więc To, to automatycznie wpływało pewnie na, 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 na mojego tatę świętej pamięci Kazimierza, który, który widząc to wszystko też, też, też pewnie kształtował sobie ten charakter i, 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 i tą wolność, że, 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 że ją się, że o nią trzeba ciągle dbać i, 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 i rozwijać. I myślę, że, że, że to było głównym, głównym powodem, dla którego on w tysiąc przyjechał do Huty jako młody człowiek, podjął pracę na kombinacie, założył rodzinę, ale, ale wtedy, kiedy, kiedy trzeba było dać świadectwo, kiedy trzeba było zaryzykować, dwudziestego czwartego sierpnia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku był pierwszy, jednym z pierwszych, znaczy pierwszym, tak, pierwszym, który, który zastrajkował na Wydziale Mechanicznym w, w kombinacie, później następne wydziały. I, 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 czyli, czyli, czyli uważam, że ta wolność jest, nie jest nam dana, ale jest nam zadana, więc należy do niej, należy do niej dążyć. I, u, u, i, i mimo, że był prostym człowiekiem, tak, był zwykłym tokarzem, pracował na trzy zmiany na kombinacie, potrafił, potrafił, potrafił zdać egzamin z tej wolności. Tak? Później, później od, od, od tego momentu no to już w ogóle był taki, taki czas trudny i trudnego doświadczenia dla, dla całej naszej rodziny, poza oczywiście tam rokiem osiemdziesiątym, osiemdziesiątym pierwszym do, do stanu wojennego, ponieważ no oczywiście no tak się zaangażował w Solidarność, ale, ale to, to zaangażowanie oczywiście powodowało, że on jego ciągle nie było w domu, był ciągle, ciągle gdzieś tam coś tam, coś tam robił, ale, ale konsekwencje tego były takie, że, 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 że no w stanie wojennym te, też trzeba było dać świadectwo o swojej postawie. Mhm. Tak, ten okres, tej, jak to nazywamy, karnawału Solidarności był takim przyspieszonym kursem edukacji, przynajmniej dla mnie, dla, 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 mojej, dla moich rodziców i dla, dla mnie. Ja pamiętam sobie, ja miałem wtedy piętnaście lat, ja za każdym razem, odkąd to tam wracał, od, po trzydziestym pierwszego sierpnia, w zasadzie codziennie pamiętam, że czekałem, aż on przychodzi, przyszedł, przychodził ze zmianą. Wtedy, wtedy wcześniej pracował na trzy zmiany, potem, ponieważ został przewodniczącym wydziałowym, pracował na, na jedną zmianę od siódmej do piętnastej. Ja zawsze czekałem na niego, że on tam o szesnastej przyjdzie i, i, i grzebałem mu w teczce, wyciągając aktualną prasę, tam książki, książki, jakieś biuletyny związkowe. I, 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 i to był taki rytuał codziennie. Tata zawsze wiedział, że, że, że ja na to czekam, więc on tam przynosił z całej Polski różno, różno, różne nagrania, prasę, biuletyny. I, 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 i on, one tam, że tak powiem, powodowały przyspieszony kurs takiej edukacji historycznej, takiej edukacji, edukacji też, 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 też wartości, którymi należy się w życiu kierować. To one też spowodowały to u mnie zamiłowanie do historii. Ja potem po, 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 po pięciu, sześciu latach od tego momentu poszedłem do, na historię na, na, na U J, ale wydaje mi się, że to, to był taki czynnik, który, który był takim de- determinującym ten, ten głód, yy, głód, który, który wtedy tak bardzo szybko został zaspokojony, tak intensywnie, no, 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 spowodował, że ta edukacja była taka bardzo przyspieszona i bardzo taka, taka intensywna. E, oczywiście e, no, ta edukacja nie skończyła się też tylko na stanie wojennym, ona to później, później to oczywiście cały czas trwała, ale, ale, ale była już inna. Natomiast e, e, wracając do tego, do, do tego, do tego wątku, tego dawania świadectwa i do takiego, takiego poczucia wolności, no to, no to właśnie i odpowiedzialności, no to, no to, to ona się, to ona się później cały czas potwierdzała, no bo, no bo, no bo został wprowadzony stan wojenny, to ta, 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 ten stan wojenny zastał w domu, więc już o ósmej się spakował i jak się tylko dowiedział, ktoś tam przy, przyjechał i się dowiedział, że, że, że jest stan wojenny, to pojechał na kombinat i, i, i rozpoczął tam do, rozpoczął strajk na, na wydziale. Potem po rozbiciu kombinatu no dalej, dalej, dalej tworzył podziemną Solidarność. No i potem i, i, i ten stan wojenny był też takim, takim momentem, w którym ja też musiałem podjąć decyzję. To miałem prawie szesnaście lat, kiedy stan wojenny został wprowadzony. Ja już wtedy, wtedy podjąłem decyzję, okej, no to, to teraz czas na następne pokolenie, które musi dać świadectwo swojego, swojego umiłowania wolności, umiłowania ojczyzny, umiłowania i, i, i dania, dania świadectwa na swojej, swoich, temu, co się wierzy. Tak?
I efekt był taki, że też, też, też rozpocząłem tam jakąś swoją drogę walki z, z, z systemem. To, to znaczy, znaczy mówimy, jeżeli mówimy o czasie przeszłym, tak, to, to oczywiste, że, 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 że to nie było mowy o tym, że, że byliśmy wolni, to było to ewidentnie, to się czuło, tak, ten, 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 ten łyk wolności, który mieliśmy w osiemdziesiątym, osiemdziesiątym pierwszym, kiedy w szkole można było mówić o wszystkim, nagle pojawiały się takie tematy, których w ogóle nikt o nas nie wiedział, tam siedemnastego września, Katyń, wszystkie inne białe plamy. I potem, potem przeskok w osiemdziesiąty drugi, trzeci, czwarty, kiedy, kiedy, kiedy wrócił zamordyzm, wróciła, wrócił fałsz, tak, wróci, wróciła ewidentnie kłam, wróciło ewidentne kłamstwo, tak. No, to, to takie naj, najbardziej charakterystyczne, co tutaj nas uderzało, no to my tutaj my w Nowej Hucie tam y, y, robiliśmy, znaczy no tak najkrócej rzecz biorąc, no, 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 uczestniczyliśmy w demonstracjach, które były tam, tam no, większe, mniejsze, ale, ale, ale były, były tam na początku lat osiemdziesiątym drugim, trzecim, no te demonstracje były kilkudziesięciotysięczne, rzeczywiście były tłumy ludzi. Jeżeli tam z telewizora się dowiadywaliśmy, że właśnie tam jakaś garstka elementów antysocjalistycznych próbowała zakłócić coś tam, coś tam, no to, no to, no to, no to, to kłamstwo, które, z którym się spotykaliśmy, no było ewidentne, ewidentne. To, że, że co innego się widziało, tak, a co, co innego się słyszało, no to, to, to rozdwojenie jaźni powod-, znaczy rozdwojenie powodowało tylko taką wzmożoną, wzmożoną chęć do, do zmiany tego, tego, tego dualizmu, który, który nas otaczał. I, i ewidentnie to, to powodowało, że, że no, dla młodego człowieka no, to taki do, do, duali, dualizm, taki, taki schizofrenii, co innego jest otoczenie, co, co innego się widzi, a co innego się słyszy, no, był takim detergentem do tego, żeby, żeby się angażować w, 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 działa, w działanie zmierzające do tego, żeby to zmienić. Ja wychowałem się w, w, w dzielnicy w Nowej Hucie, to było środowisko robotnicze w większości przypadków, bardzo specyficzne i bardzo, bardzo inne od, od tego, od tego, w co się, co się mogło pewnie spotkać, spotykać w całej Polsce. No to, to byli, to byli, to byli Młodzi ludzie, którzy odważyli się w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych wyrwać tam z małych wiosek, z, z miejsc, w których, w których przebywali, przyjechali do Nowej Huty i tutaj z, z, z tą Nową Hutą wiązali jakąś przyszłość. Natomiast ja miałem do czynienia z, z czy ja byliśmy drugim pokoleniem tych, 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 tych ludzi. To byli ludzie, którzy ciężko pracowali na kombinacie lub na tych takich pobocznych przedsiębiorstwach, prości, z prostymi zasadami, w przeważającej większości wierzący. I to tak wierzący prostolinijnie, nie, nie jakoś tam przeintelektualizowani, dla których czarne było czarne, białe było białe. I, i, i ci młodzi, ci, to, to drugie pokolenie, to, to, to nasze pokolenie, mimo że większości z nich nie, nie miało takich tradycji, tradycji pewnie jak, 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 jak moja rodzina, albo mo, mo, moi, moi, mój tata, czy też mój, mój dziadek, to, to jednak to byli ludzie, którzy, tu, do których takie wartości jak właśnie wolność, niepodległość, jak, jak, jak to, że, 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 że chcemy, chcemy mieć, sami decydować o tym, co będziemy robić, było, było to łatwe i, i oczywiste. I przyjmowanie przez nich tych, tych wartości było, było takie, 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 takie no właśnie oczywiste. I to środowisko wydaje mi się, że było o tyle ciekawe, że ono, że, że, że z racji tego, że, że bardzo intensywnie się tam te, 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 te działania walki z komuną działy, ono bardzo szybko też dojrzało i bardzo szybko się angażowało. W piątym, znaczy te wszystkie złomy w osiemdziesiątym ósmym, osiemdziesiątym dziewiątym były przez nas, przez tych młodych ludzi, których ja, ja tam miałem okazję, z, z którymi ja miałem okazję współpracować i którymi tam tworzyliśmy tą Federację Młodzieży Walczącej, yy, yy, były w pewnym sensie yy, takie, yy, takie yy, oczekiwane. To znaczy tak, po pierwsze, my widzieliśmy zmęczenie, zmęczenie starszego pokolenia, czyli tych wszystkich, którzy, którzy w latach, którzy właśnie w latach osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden prowadzili, prowadzili działalność. Oni byli zmęczeni. Większość z nich miała połamane kręgosłupy, no, no, bo, no bo przeżyli stan wojenny i ewidentnie wiedzieli, co to, jaką siłą dysponuje komuna. A, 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 a wchodziło pokolenie, No właśnie takie, takie, tak, tak, takich moich równolatków albo, albo młodszych ludzi, którzy, którzy w większości nie mieli złamanych kręgosłupów, znaczy nie uczestniczyli w, w strajkach w osiemdziesiątym pierwszym, tam stan wojenny z, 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 znali tylko, tylko właśnie z, z demonstracji i, i którzy do, widzieli, że dochodzą do ściany. Tak? To, ta, to ścianą rozwoju był, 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 był kompletny brak perspektyw. Tak? Alternatywy były tylko dwie. Znaczy, pierwsza taka, że spakujesz się, kupisz wycieczkę tam do jakiejś Grecji, Austrii albo do Niemiec, albo gdzie, gdziekolwiek indziej i wyjedziesz i zostaniesz. To była jeden, jedna alternatywa. Albo druga alternatywa, no po prostu zapiszesz się do tam Związku Socjalistycznej Młodzieży albo, albo jakichś tam innych komunistycznych przybudówek i będziesz próbował tam się realizować, ale, ale ze świadomością, że żyjesz, że będziesz żył w fałszu. I, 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 i to, to, to było naturalne, że, że, że dochodziliśmy do ściany. Nie? Albo, albo się tą ścianę rozburzy, tak? I, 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 i zaangażuje, i, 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 i coś z tym potem zrobi, no albo, albo będzie się wegetować. No i wydaje mi się, że ten osiemdziesiąty ósmy był właśnie tego typu, tego typu sytuacją, że następne pokolenie wchodzi w życie i, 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 i chce poszerzyć swoją, swoje, swoje horyzonty, chce, chce sobie w ogóle oddychać wolnością, no, tak najkrócej rzecz biorąc. Ten osiemdziesiąty ósmy był o tyle charakterystyczny właśnie, że, że wielu, że, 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 że z jednej strony ci nasi, no właśnie mój tata, tam wiele takich osób jeszcze z takiej z pierwszej Solidarności e, e, przewodziło tym strajkom, ale gro tych młodych, ale gro zaangażowanych w taką bieżącą działalność to byli młodzi ludzie bez kompleksów, bez tam przeszłości, którzy, którzy stwierdzili, że, to, że, że warto się w to, w to, w to zaangażować. Eee, ale też z drugiej strony trzeba też jasno sobie powiedzieć, że, ten, że, że to doprowadzenie do osiemdziesiątego dziewiątego roku, do, do, tych, do, tych, do tych przemian, no, było też, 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 też takim, no, tak, też taką, taką sytuacją, w której, w której e, e, um, nie, jak to, gdzie pragnęliśmy, ale z drugiej strony nie byliśmy przygotowani. W mojej ocenie to, co się wydarzyło w osiemdziesiątym dziewiątym roku i te konsekwencje tego osiemdziesiątego dziewiątego roku, to, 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 no, no, to, to jest Sytuacja, w której, w której tak naprawdę zostaliśmy oszukani. To, to, to oszustwo polegające na tym, że część elit, część elit Solidarności się dogadało z czerwonymi, to jest rzecz, która dla mnie, dla, dla wielu moich przyjaciół, to była rzecz, która była nie do pomyślenia. Ale z drugiej strony, z drugiej strony, to trzeba sobie też jasno powiedzieć, że wielu z nas było strasznie zmęczonych tą całą dziesięcioletnią, dziesięcioletnim zaangażowaniem od osiemdziesiątego pierwszego roku. I też tworzyliśmy swoje rodziny, zakładaliśmy rodziny, bo taki czas wzmożonej ilości wesel, ślubów, wesel. I, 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 i ta bieżąca, bieżące zaangażowanie ewidentnie nas osłabło. I ta czujność, czujność ta, także, a, a, a ponieważ pod, dano nam alternatywę w postaci możliwości dorabiania się, czyli, czyli masz możliwość, owszem, ograniczonej, no, na jakimś tam, do jakiegoś tam poziomu e, możliwość zarabiania pieniędzy, no to, no to wiadomo, że ta nasza energia skupiła się właśnie w tym, e, poszła w tym kierunku. E, oczywiście my to teraz, te, te, to, to wtedy tam nie było, to, to wtedy takie, takie, takie oczywiste i widoczne nie było, to, to przychodziło z każdym rokiem, było widać, że, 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 że ta, ta, ta droga, którą elity nasze, znaczy to, naszego kraju tam w osiemdziesiątym dziewiątym obrały, no, kieruje nas na ewidentne manowce i to, to było widać co, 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 co roku, że tak powiem, bardziej. No ale też to jest, to jest też taki, taki proces, tak? I, i my też do tego te, te, to, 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 tą, tą wiedzę na temat tego, jak, jak bardzo nasz kraj idzie w kierunku takiego, takiej, takiej pseudoniepodległości, takiej niepodległości, ko, ko, jak ja bym to nazwał, koncesjon-, koncesjonowanej, takiej, której i, i, i coś tam wam wolno, ale jednak wam trochę nie wolno, bo tu, tu, tu możecie, ale tu nie, tu nie możecie, a, a tutaj, tutaj już rządzą inne interesy i tutaj, tutaj już absolutnie wam się nie, nie wolno w to mieszać. Ewidentnie to, to z, z, z czasem, z czasem to się coraz bardziej dostrzega i, i, i wydaje mi się, że, że ta świadomość też społecz-, społeczeństwa i to, to chęć, chęć Właśnie skonfrontowania tej swojej wolności z wolnością tego kraju, z wolnością, niepodległością tego kraju jest coraz, coraz większa i coraz, coraz częściej ludzie sobie zadają pytanie, czy to jest właśnie to, jaki to jest dobry kierunek. No, wydaje mi się, że, że osiągnięciem, największym osiągnięciem osiemdziesiątego roku i w ogóle osiemdziesiątego pierwszego było to, że właśnie do, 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 do słownika pojęć i do słownika takiego naszego funkcjonowania nas tu Polaków do, zostało włączone i, i, i absolutnie wyszło na, na, na piedestał słowo solidarność. To, to słowo przez duże S, ale, ale przede wszystkim przez małe s. Jest moim zdaniem bezcenne, tak, że my nagle dostrzegliśmy wartość tego, że my nawzajem możemy, możemy, możemy z sobą, jak będziemy z sobą współpracować, będziemy się wspierać, będziemy, będziemy się sobie pomagać i, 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 i będziemy z tego dumni, to, to automatycznie nasz krąg wolności będzie się, się, się poszerzał. I wydaje mi się, że ta, ta, ta solidarność przez małe S jest ewenementem, jest bezcenna, jest, jest, jest absolutnie takim dorobkiem, który moim zdaniem na wiele pokoleń zostanie w naszej świadomości. Tak jak wolność jest, no, jest, jest taką charakterystyczną cechą Polaków, tak? Że Polak dla wolności swojej, dla wolności innych jest w stanie dużo poświęcić, tak, tak solidarność także jest takim elementem, który, który mu się jak gdyby wpisuje w kod, coraz bardziej w kod genetyczny, tak? I to, i to są takie dwa słowa, wolność i solidarność, zaczy, za, za, zaczynają, zaczynają, yy, znaczy myślę, że one będą na wiele, wiele pokoleń yy, w nas wpisane i zadane i będą się, będą się tylko i wyłącznie rozwijać.